Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przygotowałam dla Was tag uzależniony od planowania, czyli po angielsku The Planner Addict Tag. Nie widziałam go do tej pory jeszcze w wersji polskiej na YouTubie, dlatego też postanowiłam go nagrać. Dzięki temu tagowi dowiecie się co nieco więcej na temat mojego planowania, dlatego może przejdźmy już do pytań, które mam na telefonie i zaczynajmy. Pytanie numer 1. Ile masz plannerów? Ja w tej chwili mam tylko jeden planer. Pytanie numer 2. Z ilu plannerów rzeczywiście korzystasz w jednym czasie? Skoro mam tylko jeden planer, więc ciężko by było inaczej. W jednym czasie używałam tylko tego jednego, czyli planer ze strony Design Your Life i jest to według mnie jeden z najlepszych planerów. Mam go co prawda w dwóch egzemplarzach na ten jeden rok, bo i ta jedna sztuka jest na 6 miesięcy. Czyli po prostu zakupiłam sobie jakby komplet na cały rok w postaci dwóch zeszytów. I to jest jedyny planer, z którego w tej chwili korzystam. Pytanie numer 3. Kiedy po raz pierwszy rozpoczęłaś korzystanie z planera papierowego? Ja korzystanie z planera papierowego zaczęłam od drugiej klasy gimnazjum, czyli to będzie chyba od 2002 roku. I przez ten okres chyba tylko przez jeden, jedyny rok nie miałam chociażby jakiegoś kalendarza, czy też właśnie planera. A konkretnie z planerów korzystam od zeszłego roku, bo do tej pory korzystałam ze zwykłych kalendarzy. Pytanie numer 4. Kiedy zaczęłaś dekorować planer? Ja dekorować planer zaczęłam tak naprawdę od tego roku. Jakoś do tej pory tego nie robiłam, ale ostatnio właśnie dekorowanie to jest taka moja mini pasja. I uważam też, że jeżeli mamy czyste kartki w planerze, białe albo biało-szare, i potem dodamy do nich własne kolory, własne dodatki, to też ten planer nabiera naszego osobistego charakteru i jest to dużo fajniejsze i dużo lepiej wygląda po prostu. Pytanie numer 5. Jeżeli mogłabyś użyć tylko jedną ozdobę do dekoracji planera, co by to było? Jeżeli mogłabym używać tylko jednej rzeczy, to myślę, że byłyby to kolorowe długopisy czy też pisaki, bo jak wiecie, ja mam kod kolorystyczny w swoim kalendarzu i w swoim planerze i bez tego raczej bym się pogubiła, dlatego postawiłabym właśnie na jakieś kolorowe narzędzie do pisania, ale myślę, że raczej byłyby to długopisy żelowe, bo to jest w ogóle mój ulubiony gadżet papierniczy. Pytanie numer 6. Jaki jest twój ulubiony długopis do pisania? Ja tak naprawdę mam dwa ulubione długopisy do pisania w swoim planerze. Pierwszy jest to długopis, zwykły, najprostszy długopis Tesco, z tej serii Tescowej z taką tak zwaną buźką, ja to tak nazywam, jaka emot ikonka z mrugającym okiem. I są to zwykłe długopisy, one są w układzie niebieskim Ale mają przeróżne tutaj kolory tych obudów. Ja mam akurat różową, mam szarą, żółtą i niebieską. I są to naprawdę najlepiej piszące długopisy. A przy okazji w miarę tanie i dobre. Bo czasami kupujemy drugi długopis, a pisze strasznie, a czasami właśnie ten tani pisze naprawdę super. Nie wiem, czy one są jeszcze dostępne w Tesco, bo w stacjonarnym już naprawdę dawno nie byłam. Ale jak właśnie chodziłam jeszcze do liceum czy na studia, to te długopisy były i uwierzcie mi, cała moja rodzina się w nich wyposażyła i każdy był z nich zadowolony. Ja do tej pory jeszcze mam sztuki zachowane i wiem, że jak będą mi się kończyć, to będę musiała się przyjechać do Tesco, bo uważam, że te długopisy są najlepsze. Drugim moim ulubionym długopisem jest taki oto długopis. Ja wiem, on nie wygląda najlepiej, ale jest to długopis, który jest sentymentalny, bo dostałam go na moją obronę, jako prezent za obronioną magisterkę od bliskich mi osób. Niestety on kosztował sporo, ale jakościowo okazało się, że nie był najlepszy, bo jak widzicie tutaj już zaczęła taka niby rdza, niby farba odłazić, a to złoto też poszerzało. Wiadomo, że to nie było złoto, tylko po prostu złota farba, ale ona też już zaczęła odpryskiwać. On był taki ładny, srebrny i już też poszarzał, a przecież wcale dawno temu się nie broniłam. Mimo to mam do tego długopisu ogromny sentyment, bo właśnie takie było moje małe marzenie, że jeżeli się obronię, to chciałabym dostać od bliskich długopis albo pióro. No, ale mimo wszystko jest to mój ulubiony też długopis do pisania, bo przywołuje naprawdę niesamowity dzień w moim życiu i przywraca tak naprawdę uśmiech do mojej twarzy, jak nim piszę, dlatego go bardzo lubię. Pytanie numer 7. Ulubiony sklep, gdzie kupujesz dodatki do planera? Jak do tej pory najwięcej swoich dodatków do planera kupiłam głównie w sklepie stacjonarnym, to znaczy w księgarni w moim mieście, która nie jest żadną sieciówką, czyli żadnym empikiem, matrasem i tak dalej, tylko zwykłą osiedlową księgarnią. Tam właściciele bardzo dbają o to, żeby asortyment był szeroki. Mają wiele ciekawych długopisów, dodatków i też mają naprawdę przystępne ceny. Dlatego polecam Wam szukanie takich osiedlowych księgarni, bo myślę, że czasami można tam znaleźć naprawdę fajne perełki. Pytanie numer 8. Na co najwięcej wydałaś z kategorii dodatków do planera? Ja myślę, że najwięcej wydałam na cienkopisy do planera w różnych kolorach. Niestety cienkopisy nie do końca mi się sprawdziły. Wolę jednak takie żelowe długopisy kolorowe, bo one piszą dużo lepiej, a cienkopisy są dość drogie, w szczególności kupowane czy też na sztuki, czy też w zestawach. I tak to drogo wychodzi, a niestety one nie piszą tak super jak żelowe długopisy, oczywiście według mnie, ale to właśnie cienkopisy były moim największym wydatkiem.
Pytanie numer 9. Jaka jest Twoja rutyna planowania? Moją rutyną planowania jest to, że zawsze w niedzielę planuję sobie cały tydzień, a każdego wieczoru planuję konkretny następny dzień. I myślę, że to jest bardzo fajna rutyna, bo możemy na bieżąco wprowadzać zmiany, możemy przewidzieć, jak będzie wyglądał nasz tydzień, przez co umiejscowiamy nasze konkretne zadania, ale też mamy pewną elastyczność, bo planujemy z dnia na dzień. I myślę, że to jest naprawdę fajne rozwiązanie i gorąco Wam polecam. Pytanie numer 10. Jeśli miałabyś wybrać tylko jeden planer, którego mogłabyś używać, to który byś wybrała i dlaczego? Jak do tej pory ja nie spotkałam się z żadnym idealnym planerem, który by mi się tak spodobał, że nie chciałabym używać żadnego innego. Myślę, że każdy musiałby chyba stworzyć swój własny, żeby był dla niego idealny. Ale ten właśnie, który Wam pokazałam na początku filmu, czyli Design Your Life, jest dla mnie w tej chwili najbliższy ideałowi i myślę, że jeżeli nie znajdę do tej pory nic lepszego, to na przyszły rok, jeżeli będzie tylko dostępny, również go zakupię. To już by były wszystkie pytania w tym tagu. Zachęcam Was, żebyście również odpowiedzieli chociażby na jedno czy dwa pytania w komentarzach. Napiszcie mi, czy też lubicie planery, kalendarze i czy lubicie planować. A ja w tym miejscu chciałabym otagować kilka dziewczyn i przede wszystkim chciałabym otagować Marcellę, chciałabym otagować sunshineNaskę oraz SylviaInGlitter i Sylwię Guzowską, żeby odpowiedziały na te pytania. Jestem ciekawa, jak dziewczyny poradzą sobie z tym tagiem. Ja w tej chwili bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Widzimy się już jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!